Cześć, witam Was serdecznie. trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Yy, ładna pogoda, mam nadzieję, że widać. Yy, I robię, chcę zrobić dzisiaj na pożegnanie, zakończenie tego sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Chcę zrobić test drugi, yy, nowej pompy paliwa. Yy, Po pierwszym teście yy, z przerażeniem wróciłem do domu z zaświeconym, yy, wyłabuszającym oczy komunikatem check engine, ale niestety nie udało mi się sprawdzić, jaki to kod błędu jest. No i y, dzisiaj chciałem sobie tutaj lokalnie też tak pojeździć wokół domu, y, troszkę popiłować maszynę, delikatnie popiłować i sprawdzić, czy, czy coś się zmieniło. Y, w międzyczasie odłączyłem y, ładowarkę oraz y, takie, y, taką wtyczkę do ładowania y, do prostownika. No i co? Mogę jeszcze powiedzieć, no po tym ostatnim teście odechciało mi się jazdy, powiem szczerze. Czułem się tak zdegustowany, że y, gdy zapalała mi się lampka podczas pięknej pogody, wsiądź na rumaka, pojeździ, to prawdę mówiąc szybko ona mi zgasła. Ze strachu, po prostu ze strachu, czy, czy to w ogóle jechać, sprawdzać, czy jak daleko zajadę od domu, to po prostu no taką blokadę we mnie yy, uruchomiło, że naprawdę w tym roku sezon yy, pragnę zakończyć wcześniej. Odechciało mi się jeździć, no po prostu. Nie chcę sprzedawać Daystara, bo tak jak mówiłem, Rafałowi z kanału Motopodróże sto dwadzieścia pięć, że ja bym chciał, żeby on został ze mną w naszej rodzinie, że może kiedyś moja żona albo mój syn będą chcieli nim jeździć. Ja generalnie lubię ten motocykl, no ale nie mam do niego zaufania. Straciłem zaufanie, a jak dobrze wiemy, w relacjach najważniejsze jest zaufanie. I tyle. A brak zaufania niestety nie prowadzi do niczego dobrego. Ostatnio tutaj u kolegi Rafała, który wymieniał mi tę pompę, prosiłem go również, żeby mi sprawdził hamulce. No i hamulce, z tego co mówił, były zapowietrzone i faktycznie teraz tak lepiej działają, szczególnie nożny, bo nożny to prawie w ogóle nie łapał. No dobra, to tyle gwoli rozpoczęcia. Jeszcze gdzieś tam za chwilę stanę i sprawdzę, czy, czy w ogóle się cokolwiek nagrało.
Spójrzcie na telefon. Czas się w nim zatrzymał, a ja przecież wciąż jadę. Jest to ewidentne potwierdzenie działania klątwy Galasza, który pełnił służbę w Arbeitslagerze Fünfteichen. Robi wszystko, aby prawda o nim i jego kolegach nie ujrzała światła dziennego. I na koniec, specjalnie dla Rafała z kanału sto dwadzieścia pięć Motopodróże, test lampy przedniej w zmieniających się warunkach, to znaczy w zmierzchającej porze dnia. Myślę, że tragedii nie ma, ale nie mam odniesienia względem innych dwukołowców z silnikami, więc ocenę pozostawiam Wam, a w szczególności Rafałowi.
Trying to find a place
Pozdrawiam.
in this world.